Tematem mojej dzisiejszej prezentacji będą tak zwane błędy poznawcze. Być może spotkaliście się już z tym pojęciem. Dla mnie są one bardzo ważne i odkąd je poznałem, moje postrzeganie świata dookoła się zmieniło. Ale zanim przejdziemy do dalszej części prezentacji, pozwólcie, że zadam Wam pytanie. Czy wierzycie, że Wasze decyzje są w większości rzeczywiście Wasze? Ile z nich to wybory oparte na logice i obiektywnej rzeczywistości? osiemdziesiąt procent? dziewięćdziesiąt procent? Okazuje się, że to, w jaki sposób funkcjonuje nasz mózg, sprawia, że spora część naszego postrzegania świata dookoła to pewnego rodzaju iluzja. Uproszczenie bardzo skomplikowanej rzeczywistości w taki sposób, abyśmy mogli sobie z nią radzić i przy tym nie oszaleć. Czym więc właściwie są błędy poznawcze? Najprościej mówiąc, są błędami w myśleniu, które powstają w wyniku procesowania i interpretowania informacji. Pojęcie błędy poznawcze jest być może trochę mylne, bo mimo że z perspektywy postrzegania świata rzeczywiście nimi są, to nie są typowymi błędami, których za każdym razem powinniśmy się wystrzegać. Ba, nawet gdybyśmy znali wszystkie je na pamięć, nie jesteśmy w stanie tego dokonać. Jest tak, ponieważ ściśle dotyczą naszego mózgu, którego zwyczajnie nie da się w stu procentach okiełznać. Z jednej strony błędy poznawcze są skorelowane z naszą pamięcią. Nie jesteśmy w stanie analizować wszystkich informacji dookoła oddzielnie, dlatego upraszczamy przekaz i skupiamy się tylko na pewnych wycinkach rzeczywistości, generalizując przy tym całą resztę. Z drugiej strony błędy poznawcze są skorelowane z pamięcią. Badania naukowe potwierdzają, że nie jesteśmy aż tak dobrzy w pamiętaniu rzeczy, jakimi one faktycznie były. To prowadzi do sytuacji, kiedy na podstawie fałszywych wspomnień podejmujemy określone decyzje w teraźniejszości. Poza tym wpływ na nasze instynktowne myślenie mają nasze emocje, presja otoczenia czy indywidualne motywacje. Dla lepszego wyjaśnienia, o co mi chodzi, podam kilka przykładów spośród, spośród stu, które udało się zidentyfikować naukowcom. Efekt Dunninga-Krugera polega na tym, że myślimy o sobie jako o kimś bardziej kompetentnym niż w rzeczywistości jesteśmy. I na odwrót, myśląc, że jesteśmy w danym temacie niezbyt odczytani, niezbyt oczytani, w rzeczywistości możemy wiedzieć dużo więcej. Jako projektanci możemy przez to błędnie zakładać, że zaprojektowany przez nas interfejs może być bardzo intuicyjny, ponieważ my nie mamy problemu w poruszaniu się w nim. Ale przecież nie jesteśmy użytkownikiem. Mamy inny zakres kompetencji, więcej informacji o projekcie, jesteśmy innymi osobami. Nic więc dziwnego, że przeprowadzamy testy, które pozwalają nam zweryfikować nasze założenia.
Następnym jest efekt skupienia. Występuje on, gdy przykładamy uwagę wyłącznie do jednego aspektu danej rzeczy, ignorując przy tym całą resztę. Dla nas jako projektantów jest to istotne, bo musimy wiedzieć, że na przykład pytania, które zadajemy podczas badań, mogą nie być wystarczające. I podobnie jak kierunek, który obraliśmy podczas analizy tych badań. Dlatego zawsze powinniśmy robić krok w tył i spoglądać na dany problem z innej perspektywy. Jeśli chodzi natomiast o naszych użytkowników, są oni często podatni na błędy, gdy przychodzi do podejmowania decyzji na stronie. Na przykład zastanawiają się nad tym, gdzie mogą się w danym momencie udać, ale robią to na podstawie utartych schematów, czegoś, co jest, co jest już im znane, nie próbując przy tym alternatywnych ścieżek. Ostatni przykład, jaki podam, to tak zwana niechęć do straty. Moim zdaniem jest to jedno z ciekawszych zjawisk, o których warto pamiętać nie tylko w U X-ie, ale i w kreowaniu własnego szczęścia. Błąd ten polega na tym, że ludzie często bardziej odczuwają stratę danej rzeczy niż pozytywne emocje wywołane tym, że coś zyskują. W obu przypadkach jest to rzecz, która ma dokładnie tę samą wartość. A więc bardziej boimy się straty niż pragniemy zysku. Ale jak to wykorzystać w projektowaniu? Możemy na przykład zagwarantować darmowy okres próbny, podczas którego użytkownicy zdążą się nacieszyć produktem i będą tym samym mniej skłonni do rezygnacji. No dobrze, skoro wiemy już, na czym polegają błędy poznawcze, powiem kilka słów na temat ich rozpoznawania. Najważniejszą kwestią jest świadomość, że absolutnie każdy jest wystawiony na ich działanie. Prawdopodobnie łatwiej będzie nam je rozpoznać u innych niż u siebie. Jest tak dlatego, że druga opcja wymaga bardziej, dużo bardziej krytycznego myślenia oraz czasu potrzebnego na przyswojenie zupełnie nowych informacji. Aby lepiej uchwycić błąd poznawczy, sprawdźmy, czy przykładamy uwagę do informacji, które potwierdzają naszą wersję rzeczywistości, zrzucamy winę na czynniki zewnętrzne, gdy sprawy mają się nie po naszej myśli, uznajemy sukces innych za szczęście, a swój własny jako efekt ciężkiej pracy, zakładamy, że wszyscy podzielają naszą opinię, uczymy się czegoś i po krótkim czasie stwierdzamy, że wiemy już wszystko. Wszystkie te zachowania są dość, dość silnymi sygnałami, że nasze przekonania są oparte na schematach myślowych, które zakrzywiają nam obiektywne patrzenie na świat. Oczywiście nie jest też tak, że jeśli zauważymy jakieś zjawisko, to od razu oznacza to, że jest ono błędem poznawczym. Podobnie, prawdopodobnie najlepiej jest dogłębnie zastanowić się nad daną rzeczą, spróbować wejść w czyjeś buty niezależnie od naszych obecnych przekonań. Możemy też na przykład zakwestionować swoje przekonanie, a następnie porównać, jak silne jest ono w zestawieniu z jakością dowodów, którymi je podpieramy. Niezłym narzędziem, które sprawdziło się u mnie, jest tak zwana epistemologia uliczna.
Podsumowując, błędów poznawczych jest bardzo dużo i gorąco zachęcam do zgłębienia tematu. Być może odmieni to Wasze życie tak, jak odmieniły moje. Pozwoliło mi to patrzeć na moje myśli w zupełnie inny sposób, mieć do nich większy dystans i lepiej rozumieć zachowania innych. Jako projektanci musimy być świadomi podobnych zjawisk psychologicznych, bo od tego może zależeć, czy wnioski, do których dochodzimy, są poprawne, czy są raczej efektem naszych własnych uprzedzeń. Poza tym jest to kluczowe w przeprowadzaniu badań z użytkownikami, podczas których mamy szansę zauważyć, czy błędy, te błędy poznawcze respondentów. Dziękuję.